Cześć kochani! Chodzimy dzisiaj do Was z bardzo kreatywnym filmem.
Bardzo.
Będą to...
Case'y na nasze telefony.
Od razu z góry zaznaczam, że mamy inne telefony,
Ja mam iPhone'a 5.
a ja mam szóstkę S.
Tak.
Ja miałam wcześniej iPhone'a 5, więc praktycznie połowa mojej kolekcji poszła do niej. Mamy po 7 case'ów. Porzucałam na głowie.
Mówię, że ja nie jestem wielką fanką case'ów. Zdecydowanie wolę nosić telefon bez case'ów. Sam, goły.
Ja też tak lubię, ale szkoda mi jest tak nosić telefon.
No a ja jednak ten. I na ten czas, który mam już ten telefon, czyli to jest rok czasu, to mam bardzo, bardzo mało case'ów. No więc zacznijmy. Kolejność jest zupełnie przypadkowa.
A, no to jak ty już mówisz, ja mam swoich case'ów kilka, a mam telefon od 3 miesięcy około. I w sumie to ja bardzo lubię case.
Dobra. Więc pierwszy case jest to zwykły gumowy case z bardzo, bardzo popularnej firmy, jakiejś Gooseberry. Jest on w kolorze różowym i wygląda on tak. I raz mi uratował telefon, to mogę przyznać, <laughs> bo mi upadł i się wystraszyłam, ale tylko tutaj się zdarło.
Cenem.
I on myślę, że kosztuje pewnie jakoś, nie wiem w sumie, 50 zł.
One były dosyć drogie. Ja myślę, że koło 50 zł.
Tak, ale naprawdę polecam.
Są porządne.
Tak, i są różne kolory.
Niebieski, czarny, biały, żółty, fioletowy.
Moim case'em i kolejność jest zupełnie przypadkowa. Są takie koniki.
Ja
Zobaczcie, one mają takie w środku serduszka. Czy to nie piękne?
No, gdzie go kupiła? Za ile?
I jest plastikowy. To jest bardzo ważne. Cholernie diabelsko ściąga się to <laughs> z telefonu.
Ok, minimum dwie osoby są do tego potrzebne.
Ale tak, żeby ściągnąć ten case z telefonu. Ale myślę, że przy pomocy dobrego, silnego przyjaciela, tak jak my, dałbyś sobie radę. Case jest piękny i cudowny. Kupiłam go u takiej dziewczyny na Instagramie Molly Case. Już to wcześniej mówiłyśmy w haulu, ale tutaj na dole też Wam zaznaczymy jej Instagrama. Case ma bardzo różne, bardzo duży wybór. Ten kosztował chyba 45 zł lub 42, nie pamiętam.
Coś takiego.
Coś takiego. Cen naprawdę dokładnie nie pamiętam, ale wszystkie ceny możecie u niej zapytać na Instagramie. Na pewno te case'y jeszcze ma, tak myślę.
Tak. Drugim moim case'em jest case, który dostałam na początku posiadania mojego telefonu, więc nie mam pojęcia, skąd pochodzi, za ile był. Jest on gumowy, w kolorze białym, z takimi czerwonymi, takimi różowymi różami, kwiatkami. I jest on piękny, kocham go nad życie.
Mój z kolei następny case jest to case gumowy. Ja najbardziej lubię case'y gumowe, dlatego że one bardzo łatwo schodzą z telefonu. Ten case ma taki fajny plus, że on jest bardzo gruby. Więc no dla niektórych to będzie atut, dla niektórych nie. Dla mnie jest, ponieważ jak ten telefon upada, znaczy on mi nie upada.
<laughs> Nie.
<laughs> Jest naprawdę w porządku. Case jest z Victoria's Secret, pochodzi z Instagrama dziewczyny Molly Case. Kosztował, nie pamiętam,
Trzecim case'em jest to case z eBaya. Kosztował 3 zł. Czego chcecie więcej?
3 zł.
No niestety...
Bez w ogóle darmowa przesyłka. I polecamy Wam zamawiać na eBayu, bo tam są masę z case'ów w ogóle do wyboru.
Dobrze, ty taka dzisiaj jesteś jakaś... Jest to case niestety plastikowy. I już mi się tutaj, jak możecie zauważyć, połamał. Niestety. I ma taką...
Ale 3 zł.
Tak, ale kosztował 3 zł.
Jest on tak, z taką zeberką, no i pięknie prezentuje się na To nie jest telefonie. Zebra, tylko żyrafa. A no tak! <laughs> Ale miałam to na myśli.
Mój następny case jest to mój pierwszy case, pochodzi z iSpota. Jest bardzo porządny, jest gruby, ciężko jest go zgiąć, mimo że jest gumowy. No i był specjalnie pod iPhone'a różowego, dlatego że tak mi pani doradziła i wierzę, że to <laughs> był specjalnie do iPhone'a różowego. Tak.
Jest case, który kupiłam chyba w wakacje tamtego roku i stwierdziłam, że wtedy to jest ten czas, że można zaszaleć, że można rzucać się w oczy, że... Tak, to był ten czas, to były czasy.
To były wakacje.
I kupiłam taki mega, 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 mega żarowiasty róż. Kupiłam go w takiej, jak są w galerii, takie wysepki z telefonami i z case'ami, to właśnie tam go kupiłam. Jest on gumowy.
Moim następnym case'em jest to! To jest, jak sami widzicie po ruchu, case bardzo gumowy.
Jezu.
I kocham go. Jest w kolorze różowym. Wolałam niebieski, ale nie było. Był jeszcze tylko biały do wyboru. Kupiłyśmy go w akcie desperacji. Kosztował chyba około 30 zł. Dokładnie nie pamiętam cen. Ja w ogóle nigdy nie pamiętam. Ja wolę zapomnieć, ile dałam pieniędzy.
Następnym moim case'em jest to taki piękny, biały kotek. On ma takie super łapki.
Następny case jest, o którym istnieniu nie wiem. Jest to taki case zwykły, plastikowy, który po bokach jest taki szary i tu też ma takie coś.
Przedostatnim już moim case'em jest mój ulubiony chyba. Jest to taki piesek! Cudowny! Tutaj ma uszka, jedno ma długie i on się przydaje, te uszy, bo mogę nim blokować i odblokowywać telefon. Z czego Patrycja?
Nie wiem, czy tylko Julka tak robi, ale...
No ja wam to zaprezentuję, bo ja to muszę zaprezentować. Jak macie telefon, o tak, to po prostu wystarczy kliknąć I odblokowany. Tutaj na oczkach ma takie piękne serduszka i jest też bardzo gruby i niestety kosztował 50 zł.
Mój kolejny case także pochodzi od dziewczyny z Instagrama Molly Case. Jest to taki piękny case'ik. Kocham go i uwielbiam. Ma bardzo ładny kolor. Nie wiem, jak Wam wytłumaczyć, ale tu to takie na przodzie jest takie strasznie fajne w dotyku.
No takie matowe. A tu...
Takie matowe jakby, nie wiem. No jest to plastik i naprawdę możemy Wam szczerze polecić.
Już moim ostatnim case'em jest chyba, to jest mój ulubiony case i mogłabym go nosić cały czas. Jest to różowy słoń.
Różowy.
Tak, to on jest po prostu zakryty i tutaj ma taką łapkę.
Ten przycisk, tak.
Tak, i to jest takie super, bo mogę się z nim kąpać. I też go kupiłyśmy na wysepce.
W centrum, w Złotych Tarasach.
Tak. Warszawa. Kosztował na początku on 40 zł, ale był tutaj lekko ubrudzony i utargowałyśmy 10 zł i dałyśmy 30 i to się nazywa deal życia.
Mój ostatni...
Mój ostatni case również jest dla mnie moim ulubionym case'em, także pochodzi z Instagrama. Jest taki case, który jest dla mnie najpiękniejszy, jak jest na telefonie, naprawdę super się prezentuje. Ma taki fajny wzór. Uważam, że to jest naprawdę bardzo, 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 bardzo ładny case. Opłaca się go kupić, jest bardzo kobiecy, klasyczny. To już jest cała kolekcja naszych case'ów. Niestety Julka poszła robić tosty. Przynajmniej mam taką nadzieję. I teraz tak dodatkowo mamy jeszcze taką małą niespodziankę dla jednego widza. Mamy taki case, jest to case na iPhone'a 4. Jeżeli ktoś z Was posiada, to prosimy się zgłaszać w komentarzach. Ten case wygląda tak.
Jest to plastikowy,
Jest to plastikowy, czarny, matowy, bardzo fajny case. Do tego mamy pudełeczko, case jest nowy, nieużywany.
więc jeśli ktoś ma iPhone'a 4 i chciałby właśnie takiego case'a,
Wygrać? Napiszcie nam w komentarzach, dlaczego chcielibyście, żeby ten case trafił akurat do Was. I po prostu możecie także napisać, który case podobał Wam się najbardziej w całym tym filmiku i wybierzemy jednego zwycięzcę spośród Was. Mamy nadzieję, że case trafi w odpowiednie ręce.
tak. Jeśli filmik Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Czekamy na Wasze komentarze i jeśli jesteście tu z nami pierwszy raz, mamy nadzieję, że zostaniecie na dłużej.
Buziaki!